Tym krótkim filmem chcemy pomóc Wam w wyborze szkoły średniej i przedstawić kierunek Technik Nawigator Morski w Zespole Szkół Morskich w Darłowie. Zawód marynarza uzyskuje się po pięciu latach nauki, a na zajęcia uczniowie przychodzą w mundurach. Dlaczego warto zostać marynarzem? Można podjąć pracę na wszystkich statkach pływających po świecie, a wynagrodzenie jest na wysokim poziomie w bardzo mocnej walucie. Dodatkowo ma się okazję zwiedzać najciekawsze zakątki świata.
Praca nawigatora wiąże się z dokładnym prowadzeniem statku po morzu. To właśnie nazywamy nawigacją. Nie da się jej prowadzić bez umiejętności dokładnej pracy na mapie z wykorzystaniem oryginalnych wydawnictw. Określając pozycję statku, posługujemy się profesjonalnym sprzętem nawigacyjnym oraz wspomagamy się programami komputerowymi.
Morze bywa zdradliwe, a praca na nim może być niebezpieczna. By być na to przygotowanym, uczymy się wszelkich technik ratownictwa z wykorzystaniem indywidualnych i zbiorowych środków ratunkowych. Jest to tak ważne, że oprócz przedmiotów traktujących o bezpieczeństwie, uczestniczymy w obowiązkowych kursach z tego zakresu.
Bogate wyposażenie sal dydaktycznych pozwala nam na nabycie umiejętności w nawiązywaniu łączności. Międzynarodowe przepisy wymagają od marynarzy porozumiewania się w języku angielskim ze stacją brzegową, kapitanatem portu, załogami innych statków, a co najważniejsze, skutecznego wezwania pomocy w sytuacjach awaryjnych.
Na symulatorze manewrowo-nawigacyjnym praktycznie sprawdzamy swoją wiedzę teoretyczną z wielu przedmiotów. Manewrujemy różnymi statkami na wodach portowych i otwartych przy symulowanych warunkach pogodowych. Planujemy trasy jednostek na mapach elektronicznych, starając się zachować zasady bezpiecznej żeglugi. Pomagają nam w tym między innymi radary z systemami antykolizyjnymi.
Pięć lat nauki na kierunku technik nawigator morski bardzo dobrze przygotowuje marynarzy do pracy w zawodzie. W międzyczasie jest możliwość zdobycia uprawnień żeglarskich i motorowodnych na kursach i rejsach międzynarodowych. Absolwenci z powodzeniem uzyskują zatrudnienie lub kontynuują naukę na uczelniach wyższych.
Wybór nauki w naszej szkole będzie dobrym wyborem.